Otrzymawszy ostrzeżenie, Dalcaser cofnął się i oparł o brzeg stołu. Nie mógł sobie nie uświadomić, że jest do pewnego stopnia wzruszony. I rzeczywiście, gdy prosił panią Travers o jakiś znak, przypuszczał, że go to przejmie, ale nie sądził, że ujrzy ten znak tak prędko. Spodziewał się, że i ta noc, jak wiele innych, upłynie mu na przerywanej drzemce wśród niewygód i niepokoju rozstrzelonych myśli. A przy tym zaskoczyło go własne wzruszenie. Pochlebiał sobie, że ten sławny instynkt samozachowawczy jest dziwnym objawem, objawem czysto zwierzęcym. Bo jako myślącego człowieka, zastanawiał się, naprawdę nie powinno by mnie to obejść. Może być, iż niezwykłość sytuacji tak na niego podziałała. Oczywiście, gdyby leżał poważnie chory w hotelowym pokoju i posłyszał jakieś złowróżbne szepty, wcale by go to nie obeszło. Tak, ale wówczas byłby naprawdę chory. W chorobie człowiek staje się taki nieczuły. Choroba pomaga bardzo do obojętnego zachowania, które jest naturalnie jedynie właściwym zachowaniem dla światowego człowieka. Prawie żałował, że nie jest bardzo chory. Lecz pan Travers był najwidoczniej chory, a to mu snadź niewiele pomagało. Dalcaser spojrzał na jego łóżko. Pan Travers leżał tak nieruchomo, że wydało się to Dalcaserowi wyraźnie sztuczne. Nie dowierzał tej jego postawie. W ogóle nie dowierzał panu Traversowi. Niepodobne było odgadnąć, co ten człowiek zrobi za chwilę. Nie mógł oczywiście wpłynąć na wypadki w żadnym kierunku, ale istniała obawa, że pozbawi wszelkiej godności sytuację, która powinna się odznaczać powagą, jako zrządzenie losu, jako okazja do męstwa. Dalcaser był bystrym obserwatorem, czujnym na najsubtelniejsze odcienie i wolał się uważać za ofiarę, nie za oszusta, lecz prymitywnego człowieka zaplątanego naiwnie w walkę z niesprawiedliwością niebios. Nie zastanawiał się nad swymi uczuciami, mimo to przypomniał mu się w tej chwili ustęp z francuskiego poety, stwierdzający, że po wszystkie czasy ci, którzy walczyli z niesprawiedliwością niebios, zdobywali tajny podziw i miłość ludzi. Dalcaser nie posunął się aż do miłości, ale nie mógł zaprzeczyć, że jego uczucia względem Lingarda były skrycie przyjazne i, powiedzmy, pełne uznania. Pan Travers usiadł nagle na łóżku. Jakież to przykre, pomyślał Dalcaser i wpatrzył się w końce swych trzewików, w nadziei, że tamten znów się położy. Ale pan Travers rzekł. Pan jeszcze ciągle na nogach? Wcale nie jest za późno, o szóstej już się ściemnia. Jedliśmy obiad przed siódmą. Przez to noc wydaje się dłuższa, ja sypiam dość marnie. Nie mogę zasnąć aż późno w nocy.
Zazdroszczę panu, rzekł pan Travers z jakąś senną apatią. Zapadam ciągle w drzemkę, a przebudzenia są okropne. D'Alcasser podniósł oczy i zauważył, że pani Travers i Lingard znikli z obrębu światła. Podeszli do burty, gdzie D'Alcasser nie mógł ich widzieć. Pewna litość przyłączyła się do jego irytacji wywołanej przez ustawiczne budzenie się pana Traversa. W tym człowieku jest coś dziwacznego, pomyślał i zaczął głośno. Jürgenson... Któż to znowu? Burknął pan Travers. To nazwisko tego starego, chudego marynarza, który się snuje ciągle po pokładzie. Nie widziałem go. Nie widzę nikogo, nie znam nikogo. Wolę na nic nie zwracać uwagi. Chciałem tylko powiedzieć, że dał mi talię kart. Czy nie zagrałby pan w pikietę? Zdaje mi się, że nie potrafiłbym siedzieć z otwartymi oczami, rzekł pan Travers nadspodziewanie poufnym tonem. Czy to nie zabawne? A potem nagle budzę się. To doprawdy okropne. D'Alcasser nic na to nie odrzekł, a pan Travers zdawał się nie oczekiwać odpowiedzi. Kiedy mówiłem, że moja żona oszalała, zaczął nagle, tak że D'Alcasser drgnął zaskoczony. Nie myślałem tego oczywiście dosłownie. Głos jego brzmiał nieco apodyktycznie. Wyglądało to, jakby Travers się nie orientował, że w rozmowie ich nastąpiła przerwa, podczas której zdawał się spać. D'Alcasser nabrał jeszcze większej pewności, że drzemka Traversa była udana. Skrzyżował ramiona na piersi i zaczął słuchać ze znużeniem i rezygnacją. Chciałem właściwie powiedzieć, ciągnął pan Travers, że bzik ją napadł. Ludzie z towarzystwa podlegają różnym bzikom, jak pan o tym wie bardzo dobrze. Taki bzik sam przez się nie przedstawia nic złego, ale to jest najgorsze, że szusy mojej żony nie są nigdy podobne do tych, którym podlegają ludzie z naszego towarzystwa. Są na ogół wręcz tamtym przeciwne. Ta ich osobliwość przyprawia mnie nieraz o pewien niepokój. Pan rozumie wobec pozycji, jaką zajmujemy na świecie. Ludzie zaczną jeszcze mówić, że moja żona jest ekscentryczna. Proszę pana, czy pan jej gdzie nie widzi? D'Alcasser cieszył się, że mógł odpowiedzieć przecząco. Nie widział pani Travers. Nie słyszał nawet żadnych szeptów, choć był pewien, że wszyscy na Emmie czuwają. Lecz D'Alcasser czuł nieprzezwyciężoną nieufność do pana Traversa i dodał przezornie: pan zapomina, że pańska żona ma pokój w domku na pokładzie. Nie chciał się już dalej posunąć, bo wiedział bardzo dobrze, że nie ma jej w domku. Pan Travers, uspokojony zupełnie tą uwagą, nie odezwał się wcale.
Ale się jednak nie położył. Dalcaser oddał się rozmyślaniom. Ta noc wywierała strasznie przygniatające wrażenie. Nagle w głębokiej ciszy rozległ się głos Lingarda, wołający na Jurgensona. Uderzył złowrogo o uszy Dalcasera, który podniósł oczy i zobaczył panią Travers przed drzwiami klatki. Rzucił się ku niej, ale zdążyła już wejść. Widział, że jest poruszona. Zdawało się, że brakuje jej tchu, że nie jest w stanie przemówić. Czy nie lepiej by zamknąć drzwi? Poddał Dalcaser. Kapitan Lingard idzie za mną, szepnęła do niego. Już się zdecydował. To doskonale, rzekł spokojnie Dalcaser. Wnoszę stąd, że coś usłyszymy. Usłyszy pan wszystko ode mnie, wyszeptała pani Travers. A, tak, zawołał Dalcaser bardzo cicho. Przez ten czas Lingard wszedł również do klatki, a pomosty Emmy zaroiły się postaciami. Słychać było także głos Jurgensona wydającego rozkazy. Prawie przez całą minutę czworo ludzi wewnątrz klatki nawet nie drgnęło. Cień Malaja w przejściu rzekł nagle Sudah, Tuan. A Lingard szepnął gotowe, proszę pani. Edyta chwyciła Dalcasera za ramię i zaprowadziła go w kąt najdalszy od miejsca, gdzie stało łóżko pana Traversa. Lingard zaś zajął się tymczasem podkręcaniem knota u latarni, jakby nagle przyszło mu na myśl, że cokolwiek będzie się działo, nie powinno dziać się w ciemności. Pan Travers odwrócił tylko głowę i spojrzał przez ramię. Zaraz, proszę pani, rzekł Dalcaser po cichu, uśmiechając się na widok poruszenia pani Travers. Zanim mi pani coś powie, pozwoli mi pani zapytać, czy się pani zdecydowała. Zobaczył ze zdumieniem, że oczy jej się rozszerzyły. Z oburzenia? Cisza pełna jakby podejrzeń zapadła między dwojgiem tych ludzi. Dalcaser rzekł, tłumacząc się, może nie powinienem był zadać pani tego pytania. A Lingard dosłyszał słowa pani Travers. Ach, nie boję się wcale panu na to odpowiedzieć. Potem ich głosy przycichły. Lingard zawiesił lampę z powrotem i stał bezczynnie w rozjaśnionym świetle. Ale prawie natychmiast usłyszał, że Dalcaser woła go przyciszonym głosem. Panie kapitanie. Podszedł do nich od razu. W tej samej chwili głowa pana Traversa odwróciła się od tych trojga ludzi. Patrzył znów prosto przed siebie. Dalcaser bardzo poważny rzekł poufnie, ściszonym głosem. Pani Travers mówi mi, że trzeba was wydać z powrotem tym Arabom z wybrzeża.
Tak, inaczej się nie da, powiedział Lingard. Wyznaję, że trochę mnie to zaskoczyło, rzekł D'Alcasar, lecz gdyby nie to, iż mówił nieco prędzej niż zwykle, nikt nie byłby odgadł w jego słowach najlżejszej emocji. Mam prawo do swego dobrego imienia, rzekł Lingard, również bardzo spokojnie, a pani Travers obok niego słuchała niewzruszenie, z na wpół zasłoniętymi oczyma, jak jakiś duch opiekuńczy. Ani przez chwilę nie chciałbym podawać tego w wątpliwość, przyznał D'Alcasar. Kwestia honoru nie podlega dyskusji, ale istnieje także humanitaryzm. Wydać bezradnych ludzi. Może być, przerwał Lingard, ale nie powinien pan tracić nadziei. Nie wolno mi oddawać swego życia za wasze. Pani Travers wie dlaczego. Na moim życiu ciąży też zobowiązanie. I na pańskim honorze? Nie wiem, obietnica jest obietnicą. Nie trzeba żądać od nikogo niemożliwości, zauważył D'Alcasar. Niemożliwości? Co jest niemożliwe? Nie wiem tego. Nie jestem człowiekiem, który gada o niemożliwości i chowa się za nią. Nie ja was tu sprowadziłem. D'Alcasar spuścił głowę na chwilę. Skończyłem, rzekł z powagą. Powiedziałem, co miałem do powiedzenia. Chyba państwo nie znajdujecie, że okazałem przesadny niepokój. To, co kapitan Lingard chce zrobić, jest zarazem najwłaściwszą polityką. Odezwała się nagle pani Travers. Stała zupełnie nieruchomo, tylko wargi jej się poruszały, nie podniosła nawet oczu. To jest jedynie możliwa polityka. Czy pan mi wierzy, panie D'Alcasar? Kiwnął głową, prawie że niedostrzeżenie. No więc pokładam w panu całą nadzieję, że pan nam ułatwi wszystko, o ile się tylko da, i że pan nas wybawi od jakiejś ohydnej sceny. A może pan myśli, że to ja powinna bym... Nie, nie, nie. Tego nie myślę, przerwał D'Alcasar. To byłoby niemożliwe. Obawiam się, że tak, przyznała nerwowo.